Czekam tylko na rozkaz. A więc prowadź.
A?
Pozostali nie mówią. A zatem smocze dziecię objawia się w tej właśnie chwili, u schyłku epoki. Zobaczymy, czy naprawdę posiadasz dar. Pokaż nam, smocze dziecię. Zasmakujmy twego głosu. Uderz w nas mocą swego głosu.
Krzycz na nas! Pokaż nam smak swego głosu. Uderz w nas mocą swego głosu. Krzycz na nas! Pokaż nam smak swego głosu. Smocze dziecię, to naprawdę ty. Witaj na wysokim Hrothgarze. Jestem mistrz Arngeir. Mówię w imieniu Siwobrodych. Powiedz, smocze dziecię, dlaczego tu przybywasz? Jesteśmy tu, by wspomóc cię w drodze do celu tak samo, jak Siwobrodzi prowadzili dzieci smoczej krwi przed tobą. Nie jesteś pierwszym z nich. Było wiele dzieci smoczej krwi, od kiedy Akatosz zesłał swój dar śmiertelnikom. Czy jesteś jedynym smoczym dziecięciem tej ery? Nie dla nas to wiedza. Jesteś jedynym dziecięciem, które do tej pory przed nami ujawniono. Tylko tyle mogę powiedzieć. Jesteśmy siwobrodymi, wyznawcami drogi głosu. Stoisz na wysokim Hrothgarze, na zboczu świętej góry Kynareth. Tu stajemy się jednością z głosem niebios i dążymy do równowagi duszy z cielesnością. Jesteśmy zaszczyceni móc powitać smocze dziecię na wysokim Hrothgarze. Zrobimy co w naszej mocy, by nauczyć cię korzystać z daru w drodze ku przeznaczeniu. Tego musisz się dowiedzieć samodzielnie. Możemy wskazać ci drogę, lecz nie cel. Udało ci się pokazać, iż naprawdę jesteś smoczym dziecięciem. Masz wrodzony dar. Lecz czy masz hart i charakter, by kroczyć wskazaną ci ścieżką? To się jeszcze okaże. Nawet bez treningu udało ci się postawić pierwsze kroki na drodze do złożenia swego głosu w tłum krzyk. Zobaczmy, czy masz w sobie chęć do nauki.
Gdy krzyczysz, mówisz w narzeczu smoków. Stąd smocza krew pozwala ci poznawać słowa mocy. Wszystkie krzyki składają się z trzech słów mocy. W miarę opanowywania kolejnych słów, twój krzyk będzie się stawał silniejszy. Mistrz Einard nauczy cię Ro, drugiego słowa nieugiętej siły. Ro znaczy w smoczym narzeczu równowaga. Połącz ją z fus, siłą, aby lepiej ukierunkować swój tuum. Ro. Mistrz Einard czeka. Niebiosa ponad robisz, nie ma wątpliwości. Pojawienie się smoczego dziecięcia w tej chwili to nie dzieło przypadku. Twoje przeznaczenie jest z pewnością związane z powrotem smoków. Skup się na trenowaniu głosu, a wkrótce twoja ścieżka się wyklaruje. Dobrze, wówczas przygotujemy cię na wszystko, co leży przed tobą. Smoki mają wrodzoną umiejętność używania głosu. Smoki potrafią też przejmować moc swych poległych braci. Kilkoro śmiertelników urodziło się z podobnymi zdolnościami. Nad tym, czy to dar, czy klątwa, zastanawiano się przez wieki. To, czego udało ci się nauczyć w kilka dni, najbardziej uzdolnionym z nas zajęło lata. Jedni uważają, że smocze dziecięta zsyłają na świat bogowie w czasach wielkiej potrzeby. Porozmawiamy o tym później, kiedy przyjdzie właściwa pora. Smoki zawsze potrafiły krzyczeć. Język jest częścią ich istnienia. W smoczym narzeczu nie ma różnicy pomiędzy debatą a walką. Krzyk przychodzi smokom tak samo naturalnie, jak oddychanie czy mówienie. W starożytnych czasach, gdy śmiertelnicy byli w wielkiej potrzebie, bogini Kinaret zesłała na nas dar mówienia smoczym językiem. Większość ludzi potrzebuje wielu lat ciężkiego treningu, zanim będzie w stanie złożyć najprostszy krzyk. Ty masz jednak smoczą mowę we krwi. Poznajesz ją praktycznie bez żadnego wysiłku. Pięcioro. Nasz przywódca, Paarthurnax, mieszka samotnie na szczycie gardła świata. Gdy swoim głosem zdołasz otworzyć drogę, będzie to znak, że czas z nim porozmawiać.
Jak już mówiłem, właściwa pora nadejdzie, gdy twój głos zdoła otworzyć prowadzącą do niego ścieżkę. Uczymy się drogi głosu zgodnie z naukami założyciela naszego zakonu Jurgena Wiatrowładnego. Mało kto dostępuje zaszczytu nauki wraz z nami na wysokim Hrothgarze. Lecz w twoim przypadku, smocze dziecię, to prawdziwy zaszczyt móc prowadzić cię ku mistrzostwu. Był wielkim przywódcą dawnych Nordów, mistrzem głosu czy też języka. Po klęsce na Czerwonej Górze, gdzie zgładzona została armia Nordów, poświęcił wiele lat na kontemplację tej straszliwej porażki. Zrozumiał w końcu, iż bogowie ukarali Nordów za bluźnierstwa i arogancję w szastaniu mocą głosu. On pierwszy pojął, że głos powinien służyć jedynie sławieniu i oddawaniu czci bogom, a nie chwale ludzi. Jurgen Wiatrowładny i jego głos przełamali wszystkie przeciwności losu, kładąc podwaliny pod drogę głosu. U zarania dziejów głos był darem bogini Kynareth. Dała śmiertelnikom możliwość mówienia smoczym językiem. Choć dar często był wykorzystywany w niewłaściwych celach. Jego prawdziwym przeznaczeniem jest głoszenie chwały bogów. Głos można opanować jedynie wtedy, gdy twój duch żyje w zgodzie z czynami. Za sprawą kontemplacji niebios, domeny Kynareth oraz praktyki głosu staramy się osiągnąć tę równowagę. Godne pochwały. Pamiętaj jednak, iż smocza krew jest darem od samego Akatosza. Nie próbuj się tego daru wypierać. Twoje przeznaczenie wymaga od ciebie użycia głosu. Po co inaczej Akatosz miałby dawać ci tę moc? Jeśli będziesz pamiętać, by używać głosu w służbie Akatosza, nie zboczysz z drogi. U zarania dziejów, choć głos za sprawą kontemplacji nie uczymy się drogi mało, lecz w twoim przypadku smo- ich głosy są zbyt silne, by mógł je wytrzymać ktoś niewyszkolony w drodze. Nawet szept mógłby cię zabić.
Niech niebios uczysz się nowych słów niczym prawdziwy mistrz. Rzeczywiście bardzo. Lecz nauka słów mocy to jeno krok pierwszy. Musisz odkryć ich znaczenie poprzez nieustanną praktykę, by móc ich używać w krzyku. W ten sposób my, jako smocze dziecię, jesteś w stanie przejąć siły witalne i wiedzę poległego smoka. W ramach inicjacji mistrz Einard pozwoli ci skorzystać ze swojego zrozumienia Ro. Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy tułum. Użyj krzyku nieugiętej siły, aby uderzać w pojawiające się cele. Fik!
Lusa!
Dobra robota. Jeszcze raz. Fik!
Lusa!
Szybko się uczysz. Jeszcze raz. Fik!
Lusa!
Imponujące. Twój tułum jest bardzo dokładny. Masz w sobie potencjał, smocze dziecię. Następną próbę przeprowadzimy na dziedzińcu. Idź za mistrzem Bori. Zobaczymy teraz, czy zdołasz się nauczyć zupełnie nowego krzyku. Mistrz Bori nauczy cię wuldy, to znaczy tornado. Wuld.
Musisz usłyszeć słowo w sobie, zanim będziesz w stanie przeobrazić je w tłum. Udaj się do mistrza Bori. Podzieli się z tobą znajomością Wulf. Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy krzyk. Mistrz Wulfgar zademonstruje ci trąbę powietrzną. Następnie przyjdzie twoja kolej. Mistrzu Bori. Bex! Wood Pates! Teraz twoja kolej. Stań przy mnie. Mistrz Bori otworzy bramę. Użyj trąby powietrznej, by przejść za bramę, nim się zamknie. Bex! Wolf! Tak szybkie opanowanie nowego tuum jest zadziwiające. Słyszałem opowieści o zdolnościach smoczych dzieciąt, ale ujrzeć je na własne oczy. Przyszła pora na ostatnią próbę. Odzyskaj róg Jurgena Wiatrowładnego, założyciela naszego zakonu, z jego grobowca w prastarej świątyni Ustengrav. Nie zbaczaj z drogi głosu, a powrócisz zwycięsko. Niech cię wiatr prowadzi.
I.